Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Pierwszego dnia po szabacie, wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, Maria Magdalena udała się do grobu i zobaczyła kamień odsunięty od grobu. Pobiegła więc i przybyła do Szymona Piotra oraz do drugiego ucznia, którego Jezus kochał. I rzekła do nich: zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Wyszedł więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Biegli obydwaj razem, lecz ów drugi uczeń wyprzedził Piotra i przybył pierwszy do grobu. A kiedy się nachylił, zobaczył leżące płótna, jednakże nie wszedł do środka. Nadszedł potem także Szymon Piotr, idący za nim. Wszedł on do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie, leżącą nie razem z płótnami, ale oddzielnie, zwiniętą w jednym miejscu. Wtedy wszedł do wnętrza także i ów drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu. Ujrzał i uwierzył. Dotąd bowiem nie rozumieli jeszcze pisma, które mówi, że on ma powstać z martwych. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Zasiądźcie proszę. Dzisiaj chyba nie powinno być długo. Tak, tak, śmiało, śmiało, trzeba usiąść. Dzisiaj chyba nie będzie długo, ponieważ długo było wczoraj na Wigilii Paschalnej. Przypuszczam, że skoro wy tutaj dzisiaj jesteście, to nie było was na Wigilii Paschalnej, ale może ktoś był. Uwaga, żebyśmy weszli w pewną interakcję wspólnotową. Kto był na Wigilii Paschalnej? Nie tylko, że u jezuitów, tylko po prostu. Ręka do góry. Okej, o, całkiem sporo, fajnie. A kto był u nas na Wigilii Paschalnej? Ręka do góry? Okej, super. A kto był na godzinę 22 u jezuitów? Okej, super, fajnie, ekstra. Słuchajcie. No dobrze, więc dzisiaj będzie trochę krócej niż wczoraj. Wczoraj było 24 minuty, ale dzisiaj chcę konkretnie, jasno i rzeczowo, bo w zasadzie cóż tutaj można faktycznie powiedzieć dzisiaj. Ale kilka takich myśli, może które nas jakoś jeszcze mocniej podbudują i faktycznie ten Pan Jezus zmartwychwstały okaże się żywy i zmartwychwstały, działający i konkretny i bardzo, bardzo kochający. No więc po kolei.
Wczoraj mówiłem o grobie pańskim i na tym zbudowałem kazanie. Dzisiaj też chciałbym się na początku tego słowa odwołać do grobu pańskiego, ale troszeczkę chciałbym powiedzieć o czymś innym. Mam nadzieję, że każdy z Was już ten grób pański widział, że już tutaj widzieliście go, oglądaliście. Jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, to bardzo gorąco Was do tego zachęcam po mszy świętej, żebyście sobie tutaj podeszli, może przeczytali, ale popatrzyli, o co tutaj chodzi. A w zasadzie to zaraz Wam zdradzę, o co chodzi, a przynajmniej moją własną interpretację tego dzieła, bo faktycznie jest to dzieło. Kochani, ten grób pański to jest z jednej strony jakaś kaplica, gdzieś, kiedyś, chyba raczej w naszych czasach. No i jakiś pokój. Pokój jakiegoś młodziana albo młodzianki, prawdopodobnie młodego chłopca albo młodej dziewczyny, ucznia, uczennicy. Można by przynajmniej rozpoznać po dość dużym rozgardiaszu i po takich rzeczach, które raczej de facto są przypisane do młodości, a nie do przynajmniej średniego wieku. A zatem ten pokój należy do jakiegoś młodego człowieka, rozgarniętego na swój wiek, czyli niezbyt. A po drugiej stronie mamy piękną kaplicę, kwiaty, no i w tej chwili już na szczęście Pana Jezusa zmartwychwstałego, Jego figurę. No i oczywiście jest kamera, która przechwytuje ten obraz Pana Jezusa zmartwychwstałego i implikuje go prosto na ten komputer tego młodziana, dzięki któremu on może tego Pana Jezusa zmartwychwstałego widzieć, będąc w swoim pokoju. Więc tak krótko, o czym to jest. Ale kochani, dzisiaj chciałem zauważyć jedną bardzo konkretną rzeczywistość. Mianowicie, zobaczcie, że można by ten grób pański zrobić trochę inaczej. To w ogóle zrobiła wędka. Absolutnie uważam, że jest to cudowny grób pański. Można by ten pokój tego młodzieńca zrobić tutaj, a na przykład gdyby możliwości nam takie, gdybyśmy mieli takie możliwości, no to tą kaplicę gdzieś po drugiej stronie, prawda? To znaczy, żeby troszeczkę zrobić pewne oddzielenie, pewien rozdział. No u nas jest to niemożliwe jezuitów, ponieważ tam mamy zakrystię, więc no, nie moglibyśmy przechodzić. No ale w zasadzie to można by powiedzieć, że tak należałoby uczynić. Czyli tutaj jest ten pokoik tego młodzieńca, a po drugiej stronie no byłaby ta kaplica, no i tam byłaby ta kamera i no żeby to pokazać, pewien rozdział, rozdźwięk. No właśnie nie. Właśnie nie. Właśnie słuchajcie, przecudownie i wspaniale, że to wszystko znajduje się na jednej przestrzeni. I uwaga, sam to jeszcze sprawdziłem przed tym, jak rozpoczęliśmy tą świętą liturgię, że w zasadzie tutaj nie ma żadnego rozdzielenia. Jest tylko jedna taka taśma, żółto-czarna taśma. Żółto-czarna taśma, która no, w pewnym sensie odgradza, ale tam można przechodzić. To jest jedna rzeczywistość. To jest jedno miejsce. Jedno i to samo miejsce. Chociaż tak różne, ale takie samo.
Kochani, walory pandemii. Znowu, ponownie. Dokładnie są takie. My cały czas o tym mówimy, że nie ma podziału między sacrum i profanum. Ile ja już się nagadałem konferencji, kazań na ten temat, że nie ma podziału między przestrzenią świętą i przestrzenią nieświętą, czyli taką, w której nie ma Boga. Bóg jest wszędzie. Mało tego. Wczoraj na Wigilii Paschalnej jeszcze śpiewaliśmy w czasie egzultetu Błogosławiona wina. I znowu przesada Pana Boga. Błogosławiona, czyli uświęcona, czyli że Bóg tym, co dokonał wczoraj, jest teraz zmartwychwstały, On nawet pobłogosławił, uświęcił naszą winę. Kochani, i to dokładnie jest sytuacja naszego życia i naszego dnia. Bóg jest wszędzie. Bardzo, bardzo trudno jest przed Nim uciec. Bardzo, bardzo trudno jest się przed Nim schować. No chyba że oczywiście chcemy i chyba że powiemy, nie, nie zgadzam się, uciekam, tak jak wiemy od początku, też w Wigilii Paschalnej wczoraj tego słuchaliśmy, Adam i Ewa poukrywali się, no to wtedy możemy kombinować. Natomiast jeżeli jesteś nastawiony na Boga, to uwaga, ten Bóg jest w takiej samej mocy tutaj, jak i w tym momencie, kiedy z tej przestrzeni świętej wyjdziesz na rynek. I jak pójdziesz do swojego domu, uwaga, jak wejdziesz do swojego pokoju i tam będzie taki rozgardiasz jak tutaj, albo nawet zdecydowanie gorszy rozgardiasz, całe szczęście nie możecie wchodzić do mojego pokoju, ponieważ jest klauzura, więc nie zobaczycie rozgardiasza u mnie w pokoju, co mnie niezmiernie cieszy. To w tym rozgardiaszu każdego z nas jest obecny Bóg. Jest obecny Bóg. I ten grób pański przecudownie i przepięknie to nam przedstawia, zwłaszcza w czasie pandemii, gdzie tak wielu z nas uczestniczyło i uczestniczy również w liturgiach zdalnych. To była pierwsza myśl. Teraz druga. Druga myśl inspirowana księdzem biskupem, którego bardzo, bardzo kocham, Grzegorz Ryś z Łodzi. I on złożył takie przepiękne życzenia. Właśnie niedawno je odsłuchałem, żebyśmy nie bali się zmartwychwstania. No, dosyć ciekawe. Słuchajcie, i on powiedział o czymś takim, a przynajmniej ja teraz spróbuję to sparafrazować albo przedstawić, zinterpretować tak, jak ja to zrozumiałem, żebyśmy za bardzo nie przyzwyczajali się do tego sposobu życia, jaki my mamy. Bo nie wiem, jak ty masz, ale ja mam tak, że wzięcie maseczki na zewnątrz, kiedy wychodzę na zewnątrz, jest rzeczą absolutnie naturalną już w tej chwili dla mnie. Znaczy, nienaturalne jest faktycznie, jak zapomnę, a naturalne jest, kiedy wezmę. I to, jak sobie przechodzimy tutaj tymi uliczkami, to naturalne dla mnie jest, że te restauracje są zamknięte.
No i to tak nie powinno być. No bo to nie jest naturalne. Słuchajcie, no to nie jest normalne, że siedzicie teraz w maseczkach. No ja na szczęście nie muszę jako celebrans, no ale to nie jest normalne. No i teraz tak mi się przynajmniej wydaje, że fantastycznemu, cudownemu ojcu Grzegorzowi Rysiowi, biskupowi, właśnie chodziło o to. To znaczy, żebyśmy nie przyzwyczajali się do tego, co nie jest normalne. To znaczy, żebyśmy żyli nadzieją zmiany. Żyli nadzieją zmiany, że to kiedyś minie, że tak nie będzie. No bo możemy się przyzwyczaić. Zobaczcie, że w zasadzie my jako ludzie, my mamy ogromną umiejętność adaptacji do warunków. Niezwykłą. Naprawdę, my jako ludzie możemy się przystosować do bardzo, bardzo trudnych warunków. Teraz jest trudno, jest ciężko, jest czas pandemii, ale wiemy o tym doskonale, nie będę tutaj przytaczał żadnych drastycznych przykładów, ale wiemy o tym doskonale, że my jako ludzie naprawdę mamy umiejętność przystosowania się i przeżycia w bardzo, bardzo drastycznych warunkach. Ale nie chodzi o to. Nie chodzi o to. Ponieważ jeżeli chcemy przyjąć zmartwychwstanie, to musimy przyjąć coś, co jest odnowione, czyli pewien powrót, uwaga, do normalności. Bo Jezus Chrystus zmartwychwstały i Jezus Chrystus działający i kochający, to jest normalność, a nie Jezus Chrystus spoczywający w grobie. I nie moje i twoje życie, które jest w grobie i które jest nieżyciem. Normalność jest życiem. Życie wymaga ofiary, ale też musi być pełne energii, pełne dynamizmu, pełne zapału, planów itd., itd. Ten cały czas pandemii, ta przestrzeń, w której teraz żyjemy, dosyć mocno nam to ogranicza. Myślę, że biskupowi Rysiowi dzisiaj chodziło o to, nie pozwalaj sobie na to i nie przyzwyczajaj się do tego i nie nazywaj tego, że to jest normalność, bo nie jest, ale mam nadzieję, że chyba nam to jednak nie grozi. I Ewangelia. Kochani, Maria Magdalena wychodzi o poranku, kiedy jest jeszcze ciemno. Pandemia, ciemności, nie wiemy, co nas spotka, zagrożenie, niebezpieczeństwo, boimy się. Ona wychodzi do grobu, kiedy jest ciemno, przychodzi do grobu, kiedy jest ciemno i tam widzi, że coś nie gra, że miało być tak, a jest inaczej, że nie ma tego Jezusa. Kochani, zobaczcie, że to wszystko dzieje się w nocy. W nocy, gdy jest ciemno. My tutaj też właśnie, ci z was, którzy byli na Wigiliach Paschalnych, no to tak rozpoczynaliśmy sobie wczoraj, de facto też dzisiaj, jak Wigilia Paschalna była długa, że wchodziliśmy w ciemności i ta ciemność powoli dzięki Paschałowi była rozjaśniana w całym Kościele. I teraz uwaga, a zatem twoje troski, twoje zmartwienia, twoje problemy, twoje grzechy, twoje upadki są miejscem i przestrzenią zmartwychwstającego Boga.
Bo często nam się wydaje właśnie w ten sposób, że wtedy, kiedy jest jasno, kiedy jest już dobrze, kiedy mam już wszystko poukładane w moim życiu, alleluja, Pan zmartwychwstaje, no to teraz jestem gotowy. Nie. Bzdura. Na tym nie polega chrześcijaństwo. Właśnie chrześcijaństwo polega dokładnie na czymś, co nam tak bardzo ciężko tak naprawdę zrozumieć i przyjąć. Że to, co najpiękniejsze, dzieje się w ciemności, ale również w ciemności mojego życia, w moim zwątpieniu, w mojej niechęci, w tym, co mnie po prostu przerasta. I ostatnia myśl, bo miała być bardzo krótko. Maria Magdalena idzie do tego grobu, widzi, że jest pusty, przeraziła się, biegnie do apostołów, mówi: zabrali nam Jezusa. Zobaczcie, że niezwykłe jest to, że ona w ogóle nawet nie wpadła na pomysł, że może on zmartwychwstał. Przecież znała go trochę. No, żadnej myśli może gdzieś tam była. Przecież wiemy o tym, że była blisko apostołów. Wiemy o tym, że Jezus nie trzymał tego w tajemnicy. Jezus o tym mówił bardzo, bardzo konkretnie, że zmartwychwstanie. W ogóle on tam tłumaczył swoim apostołom bardzo konkretnie, co się wydarzy. No ale ona jakby, nie wiem, o wszystkim zapomniała. O wszystkim zapomniała. Kochani, czy nie jest tak w naszym życiu, że dzieją się naprawdę cuda, że dzieją się małe, drobne rzeczy, które wcale takimi drobnymi nie są, ale my się strasznie do nich przyzwyczailiśmy i traktujemy jako coś absolutnie normalnego. A te zmartwychwstania są cały czas. Ta żona, ten mąż, te moje dzieci, moi współbracia. Wczoraj na tej Wigilii Paschalnej na początku poprosiliśmy sobie o to, żeby rozpocząć tą mszę świętą, wczorajszą, jak i dzisiejszą, żeby za coś podziękować. Ja za różne rzeczy dziękuję, ale wczoraj w czasie tej Wigilii Paschalnej podziękowałem za coś, co jest raczej oczywiste w moim życiu. A uzmysłowiłem sobie, że wcale oczywiste nie jest. Znaczy podziękowałem Panu Bogu wczoraj za to, że jestem jezuitą, że mnie powołał do tego, że teraz mam ogromny zaszczyt i przywilej stać tutaj przed wami, celebrować mszę świętą, dzielić się tym słowem, słuchać waszych spowiedzi, bardzo wielu godzin spowiedzi w tym tygodniu. No i to nie jest oczywiste, że ja jestem tym, kim jestem. No ale można się przyzwyczaić. Można się przyzwyczaić, że ta moja żona, no to no moja żona, to przecież wiadomo. Moje dziecko, moje dziecko, moja praca, mój dom, moja rodzina. No właśnie może nie. No właśnie może na tym polega to zmartwychwstanie również, zmartwychwstanie mojego serca. Żebym ja się postarał zobaczyć na nowo coś, co jest dla mnie oczywiste. Zupełnie oczywiste.
Ostatnia myśl, bardzo ważna, ostatnia. Kiedy ich dwóch przychodzi do grobu, to tam oni napotykają coś zupełnie niezwykłego, coś bardzo dziwnego. Mianowicie wiadomo, że są szaty, Pana Jezusa nie ma, ale jest pozostałość. I tam okazuje się, że jest chusta, która jest idealnie pięknie złożona. Chusta jest idealnie pięknie złożona. I teraz oni wchodzą, oni widzą tą chustę i tu jest napisane, że oni wtedy uwierzyli. Kochani, co to oznacza? I to jest absolutnie kosmiczne teraz, dla mnie przynajmniej, jak sobie myślę o Panu Jezusie. Słuchajcie, dzieje się rzecz niezwykła. Jezus Chrystus zmartwychwstaje. Okay? Jest w tym grobie, On zmartwychwstaje. Zmartwychwstał i po chwili, wiedząc o tym, że Maria Magdalena, że jego uczniowie przyjdą do grobu, to On ze względu na nich składa bardzo ładnie chustę, którą miał na głowie, którą prawdopodobnie dokładnie w taki sam sposób, jaki oni znają, składał wielokrotnie, bo wiedział o tym, że oni go po tym poznają. Oni poznają, że tylko On, Jezus Chrystus, składał w taki sposób po przespanej nocy chustę. Kochani, no to jest rzecz dla mnie absolutnie niezwykła. Dzieje się rzecz nieprawdopodobna. Jezus Chrystus zmartwychwstaje i On jeszcze troszczy się o swoich apostołów. Zamiast od razu ruszać, działać, to on sobie przystaje i powolutku składa sobie tą chustę jak za każdym razem. Tylko po to, żeby pokazać swoim apostołom, żeby dać im znak. Mała, drobna rzecz. Czy widzisz takie małe, drobne rzeczy w swoim życiu? Ja mam ich bez liku. Całe mnóstwo, całe mnóstwo. Jestem absolutnie przekonany, że ty masz ich bez liku, całe mnóstwo. Tylko bardzo często przechodzimy nie zauważając ich. A może teraz ten święty czas zmartwychwstania służy właśnie ku temu, żeby się na tym trochę bardziej skupić, żeby to zwyczajnie dostrzec. Amen.